Kolejnym razem kolejne przygody w Def- Defending Hope Expert będziemy przechodzić. E, znowu talią e, takim z, lodowym, e, troszeczkę zmodyfikowanym, bo wzięliśmy sobie monument, e, czyli tutaj kartę będziemy mogli na trzecim, trzech monumentach zrobić czwarty monument. Tylko co powiem, pamiętam, to się przyda, bo tu będzie jeden główny, drugi i trzeci. I tu będzie czwarty do zdobycia. Więc jak będziemy mieli od razu czwarty, będzie nam od razu lepiej się bronić też, więc myślę, że no co, ubijać bawełnę lecimy, nie? Dobra, jesteśmy w grze.
Twilight will try to destroy the two soul stones. Protect them at any cost.
Yy, nie bierzemy magów, bo to w tym momencie nie potrzebujemy.
Move! Repel those attackers!
Potrzebujemy się obronić. Szybko. Dobra. Okej.
They're attacking a soul stone. Protect it!
Od razu to, od razu to. Tu wchodzimy. Kilku łuczników sobie od razu bierzemy na wieżyczki pierwsze. Tu się w miarę szybko obronić. Jak widzicie, nas atakują. Dobra, to mamy, to mamy. No, tu się już dają.
Blazes, that was close. Mount a proper defense until the soul stones have regenerated.
Dobra, dobra, defensywa, defensywa, tak, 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 wiemy, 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 wiemy. Tu będzie czwarty monument, tak jak wam mówię, a mamy już na start trzy. To jest bardzo kluczowe w tym wypadku, mając tą kartę, no ona trochę kosztuje, wiadomo, ale nie warto jej ulepszyć więcej. Bo ją tylko jedno można budować, więc tutaj tym bardziej. Masz, masz cztery, masz pięć monumentów, więc w sumie spoko też. E, jeżeli talia się na tym będzie opierać w ogóle, a to jest bardzo droga wtedy talia, od razu mówię, na tej zasadzie, że będzie dużo ci kosztować e, ulepszanie tego choćby, w sensie budowanie samych tych monumentów plus jeszcze jednostki, nie?
They're coming!
E, dobra, coming, coming, coming. Okej. Muszę dwa te postawić, tak żeby sięgnęły.
Dobra. Zaczęli już atakować. Tutaj też. Tu jeszcze nie, tu się trzyma. Tu trzeba naprawić, tu też naprawimy. Yy, no nie budujemy żadnych na razie tego nic, bo chcemy przynajmniej ten drugi monument, żeby te silniejsze wieżyczki budować. Ciut. O, dobra. Mamy drugi monument, zaczyna się budować. Będziemy mogli zaraz jakąś, że tak powiem, jakieś wieżyczki postawić. Pierwsze.
Your forces are under attack.
Tutaj dwie, tu jedna, tutaj dwie. Myślę, że będzie ok. No to naprawmy. Jak możemy, to to naprawmy. Hmm. Możemy sobie jednostki zaraz się buduje, nie? Dobra, buduje się już. Stawmy sobie tutaj od razu, mi się wydaje. Można postawić. Dobra. Hop. I mamy. Teraz sobie tu postawimy. Bardziej na tą stronę damy, mi się wydaje. Zajmiemy się na razie tą jedną stroną. Zabudujmy ją. Tyle, tak przynajmniej w miarę. No te po dwie wieżyczki postawimy sobie. Żeby szybko się tutaj wzmocnić i odpornić na w miarę ataki jakieś większe. Żeby też mury aż tak na tym nie cierpiały. Żeby później gdzieś się, no, że tak powiem, nie zapomnieć o tym i żeby te jednostki w ogóle wywalę z szybkiego tego, bo one mają tutaj po prostu stać i bronić. Dobra. Wejdźmy sobie na tą stronę. Tu stoi, tu jest, tu jest, tu jest. Są już dwie, tutaj jeszcze teraz dwie trzeba. Dobra. Mi się wydaje, że ja się tu zabuduję, zbuduję trzeci monument i się za chwilę widzimy. Dobra, nie zdążyłem jeszcze budować trzeciego monumentu, ale zaczęli nas dużo silniejsze jednostki atakować, jak widzicie. Jednostki, które dosyć dobrze radzą sobie ze strukturami. Co, jak wiecie, nam się to nie podoba zbytnio. Dlatego bardzo zależało mi na szybkiej obronie. No tą wieżyczkę zniszczyli, no tutaj sobie odpuściłem ją, nawet nie będę... Bo to bym ewentualnie postawił jakąś lepszą wieżyczkę. Dużo silniejszą, więc to już... Byle żeby się nie przebiły.
Bo nie chciałbym w tym momencie inwestować w coś takiego konkretnego. Ta strona się wybroniła. Ta strona też, ale straciłem strzelających. Dobra. Ustawimy sobie trwa-, trzeci monument. Yy, wrzucimy sobie tu kilku strzelających. No, przynajmniej jednego. Już znowu jeszcze raz. Bo tu się regeneruje, ok. Dobra. Będziemy mieli zaraz trzeci monument. To kosztuje, a mi monument kosztuje sto trzydzieści pięć.
Your forces are under attack.
Więc niby niedrogi, ale po wybudowaniu muszę zapłacić kolejne trzysta za monument wybrany, który, który sam sobie, sobie wybrałem, tak?
Broken Kale and his group have arrived, but they'll never get past the twilight. Head north and cut a path.
Więc teoretycznie to kosztuje czterysta trzydzieści pięć. Więc w sumie dużo. Ale no jak nie patrzę, zyskujemy to, że możemy sobie kiedykolwiek postawić przy trzech, tak? Nie musimy zdobywać, nie musimy szukać czy kolejnego monumentu, tak? Więc to się no tak opłaca. Problem jest z tych wieżyczek, które budowałem, one są silne, ale nie atakują jednostek właśnie latających, co właśnie może być dla mnie problemem, dlatego łuczników tutaj postawiłem chociaż kilku, żeby byli. Ale i tak jak widzicie, jesteśmy troszeczkę do tyłu. Dobra, mamy, budujemy szybko. Po wybudowaniu od razu stawiamy sobie trzeci monument i ich trzeba uratować. Protek. O kurde, zapomniałem, trzeba ich uratować. Fuck, zapomniałem o tym.
The attack's getting stronger. Be prepared.
Pytanie, czy ja zdążę. Ja chyba muszę ich ratować, nie? Zapomniałem w ogóle o tym. A nie, stówkę kosztuje. A myślałem, że droższe będzie. Okej, no to od razu stawiamy sobie za stówkę. Mamy trzy minuty. Się powoli chcą przebić, ale nie dają rady, na szczęście. Dobra. Mamy czwarty. Od razu jednostki stawiamy. Cztery monumentowe i pójdziemy na tego typa.
Your forces are under attack.
Tylko też musimy jakoś przedostać. To jest też kluczowe. Hmm. Bardzo atakowani. To bardzo, bardzo. Tutaj też. Tutaj tak samo. Pytanie, czy ja mam w, w te dwie minuty ochronić tamtego, czy nie? Protect Soul. Soulstone, to jest to.
Ciężko, ciężko, ciężko. Chodźcie tutaj. Ciężko. Bardzo. Czemu to nie działa? Czemu? Ci co na kampaniach jest to zablokowane?
A monument is under attack.
Chyba tak. Eee, czyli nie bez sensu w ogóle to budowałem. Widzicie?
Enemies lay siege to your base. Your forces are under attack. Watch out! They're erupting from the ground.
Pytanie, czy dam radę. Nie budowałem. Gdybym wiedział, to nie tracił czasu. Nie wiem, czy mi się w ogóle to uda przejść przez to. Powiem szczerze. Od razu szybko atakujemy. Buduję sobie to od razu, póki mogę.
Your forces are under attack.
Czyli to było bez sensu w ogóle robić. No. Uczymy się na błędach. Myślałem, że będę mógł silniejsze jednostki dzięki temu już postawić, a niestety nie mogę.
Enemies lay siege to your base.
Tu mi się przebili. Zresztą jak widzicie. Niszczą.
Hurry. Send an army north to cut Rogan free.
Okej.
They'll attack soon. Make haste to mount a solid defense. A monument is under attack.
Teraz zniszczymy to. O kuźwa.
Rogan's through. Well done.
Dobra, dobra, dobra.
Make sure your defenses are solid. They'll attack soon.
Enemies lay siege to your base.
They are attacking a soul stone. Protect it.
Tak, tak, już, już. Moment, moment, moment. Wezmę sobie to. Eee, dobra. Mm.
Enemies lay siege to your base.
Aha, nie mogę budować na razie. Fuck shit. Tam nie wychodź, nie wychodź, wracaj.
Your forces are under attack.
O, szybko, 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 szybko. No, dawaj, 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 dawaj. Jest dobra. Do góry właśnie. Potrzebuję smoka jeszcze jednego tutaj. Na pewno do obrony. Bo mi to trochę ułatwi. Kurde, tu mi niszczą. Stąd idą tak. Jak widzicie zresztą. Więc na razie monumentu i tak nie mogę położyć. Tam. Dobra. Smok jest... Smok już jest. Dobra.
Enemies lay siege to your base.
Musimy się bronić po prostu. Smoki trochę biją, no nie za dużo może, ale...
Your forces are under attack.
Ale zawsze coś.
Enemies lay siege to your base.
Ma zacznę budować czwarty monument. Przydzierają się, przydzierają. Ale latających w bazie jest mieć lepiej, bo będą mogli, że tak powiem, przechodzić sobie łatwiej. Nie bić latających, strzelających. Przemieszczać się będzie łatwiej bez otwierania bramy.
Watch out! They're erupting from the ground.
Co, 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 co? Gdzie? O, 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 o.
Nie, nie, nie chciałem tego. Kuźwy demol. Nie chciałem robić. No ale dobra. Nic z tego nie zyskałem, tylko straciłem. Punkt energii straciłem. Wracaj na swoje miejsce. Tutaj żyją. Też żyją. O, ten się broni, dobra. Dobra, że zostanę za to dodatkowo. O. W sumie się opłaci, opłaciło nawet, dobra. Stawię tu jedną do, do obrony wieżyczkę. Czemu oni wyszli? A idźcie tutaj może. Dobra. Zamykamy. Tu się naprawia, tu się naprawia. Dobra. No niech stoją tu na razie.
Enemies lay siege to your base. Enemies lay siege to your base.
No ciężko, ciężko. Dobra. Tu się bronią, tu jest ok, tu jest ok. Smoki żyją, żyją. Bo to też jest bardzo ważne.
The soul stones will have regenerated soon.
Dobra. Mam, będę miał pięć monumentów, no tak. Swoją drogą. Eee, no już trudno. No jak kijowo. Już to nie działa na tym. Hmm. No dziwne. Myślałem, że powinno to działać. Czemu nie zadziałało? Hmm. Wiem, wiem. Zastanawia mnie to w sumie. Dobra, tu... Ojej, się cofaj, cofaj, wróć się. O kurde, monument mi zaraz padnie. Muszę go naprawić. Tak w ogóle. Postawimy sobie tutaj, o, armatkę. Potrzebuję zebrać na nią. Czy ona sięgnie? Może nie sięgnąć. Ale stąd już sięgnie raczej. Dobra, damy sobie też tutaj tych.
Miałem w łazience. Eee, to jest, to jest.
Your forces are under attack.
Dobra, o fuck. O fuck, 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 fuck. Oni barierę zniszczą. Dobra. Ledwo, ledwo. Bariera mu się zregenerowała. Jest okej. Mi się wydaje, że dzięki temu będzie mi się łatwiej bronić też.
Enemies lay siege to your base.
Dobra. No to się chyba raczej obronię. Weźmy to.
Enemies lay siege to your base.
Hmm. Tak, całkiem sprawnie to działa. Hmm.
A monument is under attack.
Nie wiem, czemu się to otwiera w ogóle. Jo, bo wziąłem wieżyczkę, która nie bije z y, tych górnych.
They are attacking a soul stone. Protect it.
Więc to jest ten problem. Oj. Dobra. Przeżył. Przeżył. Przeżył, przeżył. Że to osłonię chociaż. Protect Rogan. No, no ochraniam go, ochraniam go ile mogę tylko. Tylko Power Willy mi zacznie zaczyna brakować. Tutaj są. A jak tu zacznę, wybuduję coś, to będzie problem. O, tu też są zaś. Mogłem trochę lepiej zagrać. Gdybym nie stracił tutaj czasu na to, to by to zupełnie inaczej to wyglądało raczej. Oj.
Enemies lay siege to your base.
Just a little longer.
Kuźwa mać.
A monument is under attack.
The soul stones have regenerated.
A power well is under attack.
Unleash the wrath of the fallen. Let the spirits of ancient kings deal out true justice.
Dobra.
I'm impressed, Skylord.
Ale zniszczyli mi monument jeden.
You held hope long enough to save the Soulstones.
Ojej. Ale... Ale wygraliśmy. Utrzymaliśmy się. A o to chodziło. Tak? Jest. Zrobione. Dobra. Nawet szybko poszło. Za pierwszym razem. Ale byłoby łatwiej, gdyby nie popełnił tego błędu i nie wziął armii monumentu. Wcześniej to działało, ale no tak, no dawno nie grałem. I chyba po prostu zmienili, żeby po prostu nie było za łatwo przy przechodzeniu. Bo mając już cztery monumenty, to ty możesz po prostu zasuwać po całej mapie, robić, zrobić armię i, i ciśniesz, nie? No chyba tak mi się wydaje dlatego, albo po prostu jakiś błąd. Nie wiem. Może sprawdzę przy innym, innym razem. Dzięki za uwagę. Eee, czy wam się podobał odcinek, że wam trochę pomogłem. Jak chcę przejść. Przynajmniej mam taką nadzieję. Eee, a weźmiemy sobie to na trójce. Tak. Coś zdobyliśmy? To jeszcze a, troszeczkę waluty premium, waluta premium. No. E, więc jeżeli macie jeszcze chwilę czasu, zerknijcie na polecany film lub odwiedźcie moje pozostałe kanały lub zapraszam was na transmisję na Twitchu, gdzie czasami się pojawiam. Pa, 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 pa.